Cześć! W pierwszym przykładzie, jak widzisz, podana jest wartość parametru. M to się równa dwa pierwiastek kwadratowy z dwóch. I teraz, znając tą wartość i po podstawieniu jej do równania, chcemy poznać rozwiązanie takiego równania. No więc wstawmy w miejsce literki m dwa pierwiastek kwadratowy z dwóch i policzmy klasycznie to równanie, wyznaczając na początek deltę. Delta, czyli b kwadrat, odjąć cztery razy a i razy c. Minus dwa do kwadratu to cztery. Pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa, a więc cztery razy dwa to się równa osiem. Tutaj też otrzymamy osiem, więc osiem minus osiem to się równa zero. Jeżeli delta jest równa zero, to oznacza, że to równanie ma jedno rozwiązanie i takie rozwiązanie wyznaczamy ze wzoru minus b podzielić przez dwa a. Współczynnik b jest równy minus dwa pierwiastek kwadratowy z dwóch. We wzorze też mamy minus, więc minus ze wzoru i minus z tego współczynnika jest równy plus, a zatem wpisujemy tylko dwa pierwiastek kwadratowy z dwóch i to dzielimy przez dwa razy a, czyli w tym przypadku będzie to dwa razy jeden, zostaje nam po prostu dwa. Po skróceniu tego ułamka przez dwa otrzymujemy rozwiązanie równe pierwiastek kwadratowy z dwóch i taką odpowiedź tutaj zapisujemy. Za chwilkę pojawi się rozwiązanie przykładu B. To już jest odcinek bonusowy dla osób wspierających ten kanał. Możesz do nas oczywiście dołączyć, jeśli masz ochotę. Na ekranie końcowym znajdziesz link do tego potrzebny. W opisie też jest taki link. Poczytaj instrukcję. Myślę, że możesz też pokazać ją swoim rodzicom. Chętnie będą wspomagali Twoją edukację, tak sądzę. No a przy okazji no, będziecie wspomagali też to dzieło. Mam nadzieję, że pouczymy się nie tylko przez część drugiej klasy, ale no, nawet do matury.